Siema, Giroud jest zajebisty. A to jest najprawdopodobniej najszybszy odcinek z drafta w historii mojego kanału. Z pewnością wydanie piętnastu tysięcy monet będzie idealną inwestycją na ten draft. No nie jest to najlepszy draft na świecie, będziemy musieli zdecydowanie wprowadzić kilka zmian od samego początku meczu, między innymi Sadio Mane w miejsce tego Raula Garcii, ale tak poza tym całkiem solidna ekipa. Rzućmy okiem na skład przeciwnika, jest to zdecydowanie dobra ekipa. Tak jest, jeden do zera. Troszeczkę tutaj się wysypało, ale mamy to, nawet zmiany nie zostały jeszcze wprowadzone. Okej, to był bardzo szybki mecz. Trzy minuty i pierwsza runda za nami. Drugi mecz, drugi przeciwnik, drugi skład.
O nie!
Ajajajajajajajajaj. O! Co jest? Nie no, to już jest koniec. Jakby nie patrzeć, nie kłamałem. Tytuł zgadza się w stu procentach z zawartością filmu. A inwestycja piętnastu tysięcy monet, jak zawsze zresztą, okazała się w stu procentach opłacalna i pozytywnie zaskakująca.